Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 12 odcinku ze Zniszcz ten dziennik. Teraz ponownie też bez Ebakusa, ponieważ Ebakus przyjdzie do mnie w sobotę, kiedy będziemy nagrywać challenge'a. Ale i myślę, że wtedy też zdążymy znaleźć czas, żeby nagrać jeden odcinek ze Zniszcz ten dziennik. Ale teraz nagrywam jeszcze samemu, więc możemy sobie wylosować jakieś zadanie. Narysuj linię, używając nietypowych przyborów do pisania, zanurzonych w tuszu, patyków, łyżek, druciku z tworzywa, grzebienia itd. Lub w farbie. Okej. No to tak, może tak, patyków, łyżek. Dobra, czekajcie, zaraz was wracam. Okej, jestem już z powrotem. Więc tak, do tej wspaniałej, że tak powiem, zadania użyję dwóch wykałaczek oraz metalowej łyżeczki. Wyciągnę teraz farby, zanurzę i zanurzę te oto przybory w farbie. I zobaczymy, jaki będzie efekt. Niestety one są chyba dość wyschnięte, ale... Dobra, pierwsza idzie jedna wykałaczka. Tak, no, faktycznie. Tutaj jest tak cholernie. Kurde, ja prędzej tutaj ułamię niż coś zrobię, ale... No dobra, powiedzmy. To będzie żałosne. No ale <laughs> bo te farby są tak posklejane dziwnie. Dobra. To nie wyszło za ładnie, ale wam pokażę. To wygląda teraz tak. Dobrze. Może użyję jakiejś farby, która będzie, że tak powiem, bardziej miękka, nie taka twarda, że jak się normalnie... O, ta jest lepsza. Może teraz użyjemy spod od łyżeczki. Jej! I nietypowe linie. Okej. Teraz to się prezentuje tak. Mam nadzieję, że widać. Dobra, łyżeczka bag off. I jeszcze na końcu wykałaczka. Może też tym kolorem, bo on jest taki dość fajny. A w końcu będę mógł wykałaczką. Może tak zrobię trochę cieńszy, żeby było widać, że to jest dość taki cięższy może przybór.
Tak, pewnie będę miał znowu ułamane, znaczy <laughs> ułamane, ubrudzone ręce, ale to nieważne. Dobra. Więc ta strona się teraz prezentuje tak. Jej! Przydałoby się teraz serwetka. No dobra, nieważne. Dobra, więc to zadanie mamy zaliczone. Następne zadanie. Tu, tu, tu. Uuu, co tu mamy? Co tu mamy pięknego? Zbieraj tutaj literę W. W, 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 W. W. Dobra, myślę, że najpierw mogę napisać literę W. Może użyjemy... Tak, pobrudziłem sobie pada, nieważne. Może użyjemy tej farby, żeby napisać najpierw literę W farbą. Kurde. To może być nawet dobry pomysł. Okej. Pierwszy litera W. Myślę, że może zrobimy trzy litery W. Pierwsze W jest. Drugie W znajdę w jakichś czasopismach. Zaraz do Was wracam. Cześć. Okej, jestem z powrotem. Tak, do tego fantastycznego celu użyjemy słynnej gazety, czyli Głos Wielkopolski. I jak na pierwszy rzut oka tutaj rzuca nam się pierwsza litera W, którą teraz moimi wspaniałymi nożyczkami wytniemy. Mam nadzieję, że zrobię to szybko i sprawnie. Ja zaraz cały artykuł normalnie. Tak, to może być porażka. Nie będę, tak wiecie, dokładnie wycinał tych wszystkich tutaj białych części, bo to nie na tym polega. Okej. Pierwsza, sekundka. Pierwsza litera W już jest, tylko tutaj obetnę końcówkę. Jej. Teraz szybko idę po klej. Jej. Dobrze. I możemy, mi się wydaje, nakleić. Litera W. I jeszcze może zrobimy z litery W Jakaś litera, znaczy ogólnie jakiś taki, jak to się nazywało, na plastyce to kiedyś było, że pierwsza litera najbardziej ozdobna. I może zrobimy takie coś, ja tutaj zrobię długopisem. Napiszę jakieś słowo i pierwszą literę ozdobię najładniejszymi wzorami. Więc napiszę może, żeby nie było, ach, no dobra. Nie, czekajcie. Warszawa. Zaraz tutaj. Jej, buciki. Okej. Więc teraz mamy tutaj u góry napis Warszawa z najbardziej ozdobioną literką. Dobrze. Więc to by było drugie zadanie. Czekajcie, ja tutaj tylko ten klej schowam, bo za dużo rzeczy mi się tutaj teraz namieszało. Okej, kolejne zadanie. Kurde. To miejsce jest przeznaczone na monolog wewnętrzny. Okej. Zabieramy się do roboty. Myślę, że tam zrobię takie 3 dialogi sobie. Dzisiaj było bardzo fajnie. Fajnie. Ciepło. Wilgotnie. Ale bardzo przyjemnie. Odrobiłem wszystkie lekcje. Teraz mam czas dla siebie. I teraz z drugiej strony, może bardziej domowe. Okej. Muszę posprzątać mieszkanie, żeby było czysto i ładnie. Muszę ugotować obiad, który mam w lodówce, ponieważ za godzinę wychodzę z kolegami. Okej. Monolog wewnętrzny został napisany. Tak, ta strona prezentuje się tak, ta druga tak. Dobrze, teraz czwarte zadanie. Czwarte. Tak, czwarte. Ja.
Plus. Miejsce na negatywne komentarze. Dobrze. Może negatywne komentarze od siebie. Co podpowiada ci twój krytyczny głos wewnętrzny, tak. Jeszcze pokażę raz tą stronę. Nie wiem, czy widzieliście nawet. Jej. Dobra. Więc tak. Pani dzisiaj była bardzo wredna. Wredna, ponieważ dała mi jedynkę. Oczywiście to są zmyślone rzeczy. Jedynkę. Kolega sam się skompromitował, ponieważ chciał zaszpanować przed dziewczyną. Przed dziewczyną. I jeszcze może ostatni. Facet, który przechodził obok starszej pani, zachował się wyjątkowo bezczelnie. Okej. Dobrze. Czekajcie, zrobię krótką przerwę i zobaczę, czy teraz powinno być już ostatnie zadanie, ale jeszcze zobaczę, więc zaraz do Was wracam. Okej, jestem z powrotem. Teraz czas na ostatnie zadanie, jakie tutaj wykonam. Rysuj linię w ruchu, jadąc autobusem, pociągiem lub idąc. Dobra, niestety ani w autobusie, ani w pociągu teraz nie spełnię, więc zrobię idąc. Więc powiedzmy, że będę chodził po pokoju, okej? Okej. Myślę, że tyle wystarczy. Kurde. Dobrze. Tak to wygląda. Niczym się nie wyróżnia specjalnie, no bo to są tylko linie, ale no powiedzmy, że tak mogło być. Dobra, więc tak, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że miło Wam się go oglądało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Zniszcz ten dziennik i innych filmów. Pa, pa!